Kochani, dziś obchodzimy uroczystość świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Maryi Panny, patrona Kościoła, rodzin chrześcijańskich i dobrej śmierci. Jego postać, choć owiana tajemnicą milczenia, mówi do nas bardzo wymownie. Kiedy wczytujemy się w Ewangelię, zadziwia nas, jak niewiele słów pada z ust tego świętego patriarchy. Właściwie żadne z Ewangelii nie przytaczają ani jednego słowa Józefa. A przecież ten właśnie Józef, cichy cieśla z Nazaretu, otrzymał od Boga misję, która była jedną z największych w historii zbawienia. Został oblubieńcem Maryi, przybranym ojcem Syna Bożego i opiekunem świętej rodziny. Można by odnieść wrażenie, że jego milczenie oznaczało bierność. Nic bardziej mylnego, kochani. Milczenie Józefa jest milczeniem człowieka zasłuchanego w Boga, człowieka gotowego wypełnić Jego wolę nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się niezrozumiałe. To milczenie jest znakiem pokory, posłuszeństwa i zaufania, które rodzi się z wiary głębokiej i dojrzałej. Święty Józef nie przemawia słowem, ale świadectwem swego życia. Uczy nas, że największą siłą jest nie to, co głośne, krzykliwe, ale to, co ukryte, codzienne i ciche. Pokazuje nam, że miłość wyraża się przede wszystkim w trosce o innych, w odpowiedzialności za rodzinę, w posłuszeństwie Bogu, nawet gdy oznacza to trudne decyzje i cierpienia. Gdy Józef dowiaduje się, że Maryja oczekuje dziecka, a on nie jest ojcem, nie potępia, nie oskarża. Przeciwnie, postanawia dyskretnie się oddalić, by ochronić Maryję przed hańbą. W tym postępowaniu widzimy szczyt ludzkiej godności, subtelność i szacunek, które tak często gubimy w naszych relacjach. Bóg jednak interweniuje, objawia Józefowi swoją wolę przez anioła, a Józef, choć nie rozumie wszystkiego do końca, ufa i wypełnia polecenie. Bierze Maryję do siebie, staje się prawdziwym ojcem Jezusa w świetle prawa żydowskiego, dając mu nie tylko rodowód Dawida, ale przede wszystkim atmosferę domu pełnego miłości, bezpieczeństwa i pokoju. Ewangelia przedstawia Józefa jako odpowiedzialnego ojca, troszczącego się o bezpieczeństwo dziecka i Maryi. To on, przejęty lękiem o życie Jezusa, zabiera rodzinę do Egiptu, to on zapewnia codzienny chleb ciężką pracą własnych rąk. Józef to przykład ojca, który chroni, przewodzi, ale nigdy nie narzuca się, nie eksponuje siebie, pozostaje w cieniu, dając przestrzeń miłości Boga. Kochani, w świecie pełnym hałasu i chaosu, Józef przypomina nam wartość ciszy.
W jego milczeniu słyszymy wezwanie do modlitwy, do refleksji, do głębszego życia duchowego. To właśnie w ciszy Józef słuchał Boga, uczył się odczytywać Jego plany i znajdował siłę, by je realizować. Historia świętego Józefa uczy nas również, jak istotna jest codzienna praca, uczciwie i solidnie wykonywana. Józef był prostym cieślą, rzemieślnikiem, który z pokorą i starannością służył Bogu i ludziom przez zwykłe czynności dnia codziennego. Nie narzekał na swój los, nie szukał rozgłosu ani uznania. Uczył Jezusa swojego fachu, przekazując mu nie tylko umiejętności, ale przede wszystkim wartość ludzkiego trudu. Jego życie dowodzi, że świętość nie wymaga heroicznych czynów, lecz heroicznej miłości, która ukryta jest w zwyczajnych obowiązkach. Ta sama cicha, zwyczajna świętość jest dostępna również dla nas, matek, ojców, dzieci, ludzi pracy. Święty Józef jest także patronem dobrej śmierci, bo jego odejście z tego świata było przepełnione pokojem, gdyż miał obok siebie Maryję i Jezusa. Jego śmierć nie była samotna, to był moment, w którym odchodził do wieczności w objęciach tych, których najbardziej kochał. I my dziś prośmy Go, by uczył nas tak żyć, abyśmy także mogli odejść pojednani z Bogiem i bliźnimi. W dzisiejszych czasach, gdy tak wiele rodzin przeżywa kryzysy, gdy tak łatwo się poddajemy, święty Józef staje się wzorem wytrwałości, wierności i uczciwości. On wzywa mężczyzn, by na nowo stali się prawdziwymi ojcami i mężami. Wzywa kobiety, by z szacunkiem i miłością budowały domy pełne ciepła, a młodzież uczy pracowitości i pokory. Zatem, drodzy moi, zwracajmy się dziś z ufnością do świętego Józefa. Niech uczy nas milczenia, które pozwala usłyszeć Boga. Niech pokazuje nam, jak realizować swoje powołanie w ciszy i pokorze serca. Niech wspiera nasze rodziny i umacnia Kościół Święty. Niech pomaga nam przeżywać życie tak, abyśmy kiedyś mogli odejść w pokoju, z Chrystusem w sercu i Maryją przy boku. Święty Józefie, opiekunie Zbawiciela, módl się za nami. Amen.